A, to ja! Jak to, to ja? Czy ja jestem Steve'em? Co to jest?
Co to jest?
I, o matko, ja śmierdzę jak Steve!
Mm-hmm. Dobra, Steve, nie troluj, wyłaź.
Jaki Steve?
Proszę cię, proszę, proszę.
O matko, wąż na moim domku! No nie, oni sobie tam imprezę zrobią, jak mnie nie będzie. Szaszłyka zrobię z creepera.
Widzę, że to ty, elegancko, co u ciebie?
Ja nie jestem Steve'em! Jak ja pójdę siku?
Dobra, ale nie przytulaj się, dopóki się nie zmienisz.
I no weź przestań!
No przestań, wyglądasz strasznie.
Przygody w Muffinkowie zaczynamy! Hej słodziaki! A dzisiaj, ze względu na tą wstawkę... O nie, i Steve'a mamy.
Ej, słuchaj, nagrajmy taki odcinek, co trafisz. Jeżeli teraz trafisz na przykład Creepera, to masz cały dzień być Creeperem, a Steve'a będziesz Steve'em cały dzień.
Y... U. Czyli challenge mi to wyznaczy?
Tak, challenge.
Nie. Nie, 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 no żartujecie sobie. Będę przez dwadzieścia cztery godziny Steve'em. Um, ojejciu, już ósma trzydzieści. Kurczę, byłam umówiona z Kitkiem, a ja już się spóźniłam, ja już zaspałam. Kurczę, muszę się szybko zbierać do łazienki, do łazienki, umyć twarz, ogarnąć się. Spokojnie, spokojnie, Mufinko. Dasz radę, jesteś... Eee! O matko! Kto to? Kto to? Kto? Kto tam jest? Przyznaj się! Kto? Ojej, ojej, rozbiłam lustro, rozbiłam lustro, czekajcie, postawię no. A, to ja! Jak to, to ja? Co? Co, co, co? Jak to się stało? Czemu, czemu ja jestem? Nie, nie wierzę, czy ja jestem Steve'em? O nie! I Steve ma nawet marchewkę! Jak to się stało? Jak ja wyglądam? Niemodnie! Co to za ubranie? I w ogóle jakaś brzydka bluzka brudna, która jest wyjęta w połowie. Nie! Pomocy, co się stało? Ej, nie, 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 nie. Czekajcie, może, może ja, może mi się to zdaje, może to lusterko. Czekajcie, może to lusterko tak działa. Idę na dół, zobaczymy, czy tam wszystko będzie okej. Może na tym dolnym lusterku, nie wiesz. Ej, nie, ja tu nie mam lusterka. O nie, to koniec, jestem skończona. Jak to się stało? Aż nie marchewka z tego wszystkiego. A tu? Nie, no nadal jestem nim, nawet od tyłu. Jak ja źle wyglądam, nie muffinkowo.
Halo?
O, o, o nie, Kitek.
Muffinka, jesteś w domu?
Kitek, może Kitek mi pomoże, czekajcie.
Nie ma jej w domu, nie ma w domu.
Kitek! Kitek! Y Co to jest?
Co to jest?
Co? Kim ty jesteś?
Kim ty jesteś?
Fu, jak to się stało? Czekaj, czekaj, bo ja idę do Kitka, przepuść mnie. Co ty robisz w ogóle na moim ogródku?
Eee,
Gdzie jest moja furtka? A no tak, ja ją wyważyłam.
kim ty jesteś?
Proszę, proszę mi tutaj nie wchodzić do domku.
Czemu, czemu wychodzisz z domu Muffinki?
Czemu ty jesteś na terenie domu Mufinki?
Bo ja jestem ochroniarzem tej posesji.
Nie jesteś ochroniarzem, bo nikogo nie zatrudniałam.
Jestem ochroniarzem.
Nie kłam.
Proszę stąd wyjść. Nie no, ja, pa, ja chyba zaraz pana pogonię.
Nieprawda. Jakiego...
Proszę stąd wyjść, proszę stąd wyjść.
Ała!
To jest posesja Muffinki.
Proszę, weź się, proszę cię, zachowuj.
Proszę stąd wyjść.
Kim ty jesteś? Jestem mufinką. Nie widzisz? Jestem mufinką.
Dobra, Steve, nie troluj, wyłaź.
Jaki Steve?
Proszę cię, proszę, proszę. Panie Steve, proszę, proszę opuścić posesję.
Ej, no nie!
Proszę wypuścić posesję. Proszę tutaj już nie wracać, rozumiem się?
Kim ty jesteś? Nie zatrudniałam cię! W mojego domku mnie wyganiasz?
No, no. Dobrze, że Kitek mnie zatrudnił.
Jejciu, idę do Kitka, bo ja nie wytrzymam. Kitek, pomóż mi! Kitek, Kitek, Tosław, mm, marchewka. Ile ja jem jako ten Steve, ja się kręcę. I, o matko, ja śmierdzę jak Steve!
Mm-hmm.
O nie,
Ty, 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 ty. Czemu moja furtka jest otwarta?
Kitek! Kitek!
O, cześć Steve, co u ciebie?
Cześć Kitek! Pomóż mi! Jaki Steve?
Steve, co u ciebie? Co słychać?
Y, jaki Steve? Nie jestem Steve'em. Ty, czy ty oślepłeś?
Dobra, Steve. Nie, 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 nie. Dobra, Steve, nie rób sobie żartów. Oczywiście widzę, że to ty.
Ja nie jestem Steve'em!
Elegancko, co u ciebie? Dawno cię nie było u nas. Osta- Ostatnio byłeś chyba jakieś kilka tygodni u nas temu.
Eee, nie jestem Steve'em.
Coś chciałeś? Chciałeś coś czy nie?
Słuchaj, jestem mufinką, Kitek, bo ja się obudziłam w ciele Steve'a.
Nie, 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 nie dam się nabrać, nie dam się nabrać.
Pomóż mi. No żartujesz sobie, proszę cię.
Muffinka mnie ostatnio trollowała, proszę i, i Steve, nie róbcie sobie ze mnie żartów, ja idę do siebie do domku.
Co? Nie robię sobie żartów.
Kto mi drzwi wyważył, Steve?
Nie, to już było, ja nawet nie doszłam do...
Nie było.
Przecież ja dotąd stałam.
Nie było. Proszę, proszę naprawić drzwi, ja stąd wychodzę.
Ale ja...
Nie, Steve, nie, naprawić te drzwi w tym momencie.
Dobrze. Mm, proszę.
No, ja, jak przyjdę, mają być nowe drzwi. To jest furtka, Steve. Ja wiedziałem, że ty nie rozumiesz, ale bez przesady. Proszę naprawić moje drzwi.
O.
Ja nie mogę z tym Steve'em, to zawsze jakaś porażka po prostu w tym naszym Steve'ie.
Jaka porażka, przecież nie ma żadnych drzwi. O czym on mówi w ogóle?
Ja nie mogę.
Przecież ja tego nie robiłam. Ja cię kręcę.
Dobra, ja bym sobie tutaj teren wyrównał. O!
Trzymaj, będzie git.
Ty, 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 ty.
Kitek, pomóż mi. Słuchaj, jest problem, musisz mi pomóc. Kitek, gdzie ty jesteś znowu? Ja nie mogę.
Ja nie wiem, co on robi po prostu. Co jest cały czas, jak tu przychodzi, zawsze jest jakaś awantura na naszym serwerze.
I, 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 Kitek!
Ja już mam tego dosyć.
Kitek!
Tak, Steve'ie?
Nie, pomóż mi, słuchaj, musisz mi pomóc, dobra? Chodź, odkryjemy tajemnicę. Aż ja jestem głodna, ja nie mogę, ja już chcę wyjść z tego ciała Steve'a. Ja nie jestem Steve'em, jestem mufinką. Obudziłam się dzisiaj rano w ciele mufinki o ósmej.
Dobrze, dobrze, już, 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 przestań. Odbudowałeś drzwi, czy nie?
Tak.
No, no to dobrze. Dobra, już możesz sobie iść.
Eee.
Ja cię tutaj nie potrzebuję, Steve'ie.
Nie, to nie. I idę sobie, idę sobie, o kurczę, idę sobie stąd, pa!
Ej, co to są za drzwi? Steve! No chyba sobie żartuję. Nie, dobra, nie, to jest chyba jakaś porażka. Idę, idę go dorwać. Ja nie mogę, skończy się w tym momencie, dostanie lanie.
O nie, idzie za mną. Nie, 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 nie wolno.
Jak go tylko spotkam.
Nie wolno bić mufinki.
Gdzie on uciekł? Gdzie on uciekł?
Idę sobie jak najdalej. Idziemy do mojego drugiego domku, skoro z tego zostałam wygoniona, dobrze, mam dwa domki.
Steve, zatrzymaj się!
O, y...
Zatrzymaj się, powiedziałem!
A kim ty jesteś, że mi każesz się zatrzymać?
Steve! Proszę wrócić do, proszę wrócić do mnie.
Nie skończyłam stawiać moich kwiatuszków.
No, no nie, dobra, zobaczymy go, zobaczymy.
Czekajcie, postawię jeszcze. Mam tutaj, o. Ała! Ja tu kwiatuszki stawiam!
Naprawisz te drzwi? Naprawisz te drzwi?
Weź mi nie przeszkadzaj.
Napraw te drzwi, które zniszczyłeś.
No czy ty zebrałeś mojego kwiatuszka? Nie, tu jest. Okej, no to czekajcie, postawię sobie. Ej, no przestań, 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 przestań.
Widzisz, jak to jest, jak ktoś ci niszczy twoje rzeczy?
To są, to są moje.
Wróć się, naprawisz te drzwi.
Widzisz? Widzisz? To są moje rzeczy, bo jestem mufinką. Wierzysz mi już?
Ja nie mogę, co za... Nie, po prostu nie chce mi się. Dobra, wiesz co, ja sobie idę, sam sobie zrobię te drzwi, ale przyjdziesz jeszcze, przyjdziesz i będziesz coś chciał.
I
Tak jak ostatnio, przyszedłeś, jedzenie chciałeś, nie dostaniesz już, wychodzę stąd, na razie.
I Kitek, weź. Hmm, co ja mam zrobić teraz? Mufinkowi jest jeszcze tak nudno. Ja cię kręcę. No nie no, przecież ja to nic nie zrobię. Jako Steve w ogóle, przecież potwory będą mnie atakować w pierwszej kolejności. Eee, ja cię... Co to było? Co to jest? Czekajcie, co to jest? Halo? Halo, pomożesz mi? Ej, jesteś magicznym stworzonkiem, który mnie przemieni? Halo? Co to jest, wąż? O matko, wąż na moim domku! No nie, oni sobie tam imprezę zrobią, jak mnie nie będzie. Na szczęście mam ten domek, ale wiecie co? Ja sobie zrobię, bo, wiem, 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 wiem co zrobię. Słuchajcie, ja się ucharakteryzuję na mufinkę. No przecież będę przecież wyglądać jak mufinka, bo tu mam gdzieś moje kosmetyki, prawda? Co za klocek tutaj jakiś stoi. Proszę tutaj nie, nie. E, dobra, czekajcie, ja znajdę te kosmetyki. Tutaj są? O nie, tutaj ich nie ma.
Yy, tutaj? Tu też ich nie ma. O nie, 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 przecież one muszą tu gdzieś być. To jest niemożliwe. Czemu tu są drzwi otwarte? Ach, idziemy na górę, zobaczymy. Tutaj w tych szufladach, nie, to jest drukarka. Jejciu, nigdzie tego nie ma. O nie, zostawiłam te kosmetyki. Czemu ja tu i toalety nie mam w tym domku? Jak ja pójdę siku? Ja cię kręcę. Potrzebuję ich. Ja chociaż mogę się pomalować, żeby było lepiej. Spadłam ze schodów, potknęłam się. Dziwne. No tak, tu miała być łazienka, ale jeszcze ekipa remontowa nie weszła. Matko, wąż, wąż! Ja cię kręcę, wąż! Co to, co to? Nie, z tego domku też mnie wygoni. Przecież zamknęłam ze sobą drzwi, on sam je otworzył. Wow! Muffinkowo się zmienia na słodką wyspę, ja nie wierzę. Ale to będzie ślicznie! Jeju, od razu będzie lepiej. Ale super, ale... Tu się drzwi otworzyły, widzieliście to? A masz ty wężu! A masz, nie wolno mi wchodzić do domku! Ej, co ty pływasz? Ty tu jesteś wężem w końcu, czy ty jesteś? Płyniesz na moją piękną wyspę razem z ośmiornicą. Ej, no nie! Nie wchodź mi na moją piękną wyspę! Się dzieje magia, jeszcze coś weźmiesz i, i zepsujesz. Ej, no nie kop mi tam! Wiesz, ile ja się męczyłam? Znaczy w sumie nie ja, tylko jakaś magiczna stworzonko, no ale... Ale wiesz, ile to nerwów było? Posuń się! Co ty robisz? Ty kubkę postawiłaś? Uj, ja jeszcze ją trzymam! Fu. Ja stąd idę, ja cię kręcę. Nie, głos mi się... <clears throat> Coś mi się dzieje <clears throat> z głosem. O, o nie, ja, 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 ja nie mogę już mówić jak muffinka. O nie, coraz gorzej będzie, ja się będę zmieniać. A może ja w ogóle zapomnę, że byłam muffinką? A, o nie, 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 jak to przecież jeszcze nie ma nocy. Co to w ogóle ma być? Przecież, co ty tu robisz? Zaraz, zaraz. Kitek, to ty, prawda? Kitek? Nie? E, myślałam, gdzie mnie prowadzisz? Chodź, powiedz mi, gdzie mam iść, bo ja nie wiem. Mój domek! Ja, tak nie, tak nie wolno! Halo, halo, a nie niszcz mi mojego domku. Co tu się dzieje? Klatka dla kitka. No to niech tu kitek <coughs> wejdzie. O nie! Pomocy, co ja mam zrobić? <coughs> Może jakoś odkrztuszę, to będzie mi lepiej. <coughs> Ale y, poniekąd to nie zmienia faktu, że muszę sobie zrobić marchewkowego szejka na gardełko, żeby... O, z jajko, jajkowego. No dobra, może być. E, Okej.
Steve, co ty robisz w domu mufinki?
Kitek to ja, przestań, bo już nie jest śmieszne.
Ach, znowu się zaczęło. Czy ty kradniesz jedzenie z lodówki?
No Boże, nie, ja wzięłam sobie tylko marchewkę.
Ja już... No, no co? No, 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 nie.
No bo to jest moja, patrz, położę na kolację, naszykuję wszystkim.
No, tak. Dlaczego zabudowałeś to dirtem?
To nie ja, to jakiś zombiak.
Znowu się zaczyna, tak? Znowu wszystko w dirt. No i co to za dziura?
To, to zombiak zrobił i nie kłamie.
No nie, no. Ja mam dosyć. Z- Zombiak przyszedł i budował dirtem, jasne.
Tak.
Zombiak przyszedł i budował dirtem.
Tak.
Ja mam po prostu, nie, to jest po prostu nie do wiary. Ja już mam tego dosyć.
No nie, nie wierzę, co tu się w ogóle dzieje.
Ja nie będę, nie będę po tobie naprawiać za każdym razem. Nie będę, to jest ostatni raz. Do, ciesz się, że mufinki nie ma.
No właśnie jestem.
Naprawdę, ciesz się. No, dobrze, że jej nie ma, bo inaczej to by nie, ja, ja po prostu powiem tak. Ja proponowałbym ci w tym momencie odbudować wszystko. Czemu tam jest zaś dziura w płocie? Znowu nie potrafiłeś przejść przez płot.
Ja to był zombiak, serio mówię.
Ząb, ząb, nie no, zombiak, zombiak, z, zombiak nie potrafił przejść przez, nie, dobra, wiesz co, zombiaki nie niszczą nic oprócz drzwi.
I człowieku, ziom, czy jak ci tam... Dobra, to powiedz mi, powiedz mi... Super, To powiedz mi w takim razie... O, proszę bardzo.
No i znowu, i ty mówisz, że ty dirtem tego nie zakleiłeś, tak?
Powiedz... Eee, nie...
No, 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 no właśnie, wszystko się wydało.
Powiedz mi proszę, gdzie, gdzie ja mieszkam?
Ja już mam dość. Dosyć mam tych kłamstw.
<laughs> Gdzie ja mieszkam?
Gdzie ty mieszkasz? Zaraz cię, zaraz cię zaprowadzę, proszę cię bardzo.
Zaprowadzisz mnie? Boże, jak poznam prawdziwego Steve'a, słuchajcie, jak poznam prawdziwego Steve'a, to może się jakoś zamienimy, może on teraz jest muffinką i też się zastanawia.
Chodź, zapraszam, zapraszam.
Będzie mi o wiele łatwiej, więc pójdziemy teraz do Steve'a. Ja wam mówię, jeszcze staram się mój głos trzymać, ale jest coraz gorzej.
O. Proszę cię bardzo, Steve, zapraszam, zapraszam.
Idę, czekaj.
To ja dość, że ci oddaję mój stary domek, dość, że zaprosiłem cię do nas na serwer, to ty jeszcze tak trolujesz.
No. Jak, jaki domek? Co?
Proszę cię bardzo. Do tej pory łóżka nawet sobie nie zrobiłeś. Nie, ja, ja po prostu mam dosyć.
Żartujesz, że ja tu mieszkam?
Nie, ja, ja wychodzę, wiesz.
Eee, nie, to jest ziemianka, jakaś lepianka.
Wiesz co, inaczej.
Weź mnie stąd, ziom.
Ała!
O, o, widzisz, mówiłam, mówiłam.
Zombiak, przestań, przestań. No i dobra, no i pokaż mi, jak zombiak, dobra.
Mówiłam.
Pójdziemy do płotu, zobaczymy, jak zombiak niszczy płot. Proszę, panie zombiaku, zniszcz pan, niech pan zniszczy płot.
Jak to? Mm.
Proszę bardzo. Zobacz, nie niszczy, idzie dookoła. Ja nie mogę, jak ja nienawidzę, jak ty kłamiesz, znowu się zaczęło.
O nie. Ja cię... Ała! Uważaj, człowieku, czy tam zombiaku. Kurczę, nie mam miecza. Ja cię kręcę pomocy. Ała, marchewka.
Ach, już zadowolony?
Nie.
Dobra, wiesz co, ja powiem tak, ja idę do siebie do domku. Wow, gdzie ty jesteś? No, idę do siebie do domku. Co ty tu robisz? No zepsułeś fur...
Właśnie...
No nie, ja, ja nie wytrzymam po prostu. Ja już nie wytrzymuję.
A, <laughs> gdzie, gdzie, tak? Uważaj!
Ja nie mogę, mam pół, pół serduszka, dobra.
Znowu marchewka, znowu jestem głodna.
Ja idę się położyć spać, mam nadzieję, że jak muffinka z rana przyjdzie, to w tym momencie taką dostaniesz karę za to, co tu się dzieje.
No. Ja?
Taką karę, idź do siebie do domu spać.
Ej, no weź, co to jest? Aha, okej, co to było w ogóle? Nieważne. Znowu muszę coś zjeść. Wiecie co, może ja z tego wszystkiego...
Nie, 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 on sobie chyba żartuje. Żartuje sobie, chyba znowu słyszałem, że drzwi jak, jak się otwierały.
Co? O nie, już idę, już idę, już idę, mateczko, mateczko, już idę.
No chyba to są jakieś żarty.
O, ja cię kręcę, jaki wrażliwy.
Czemu drzwi są otwarte?
Idę jak najszybciej.
Steve!
Idę!
Nie ma.
Pa! Wiecie co, ja mam pomysł. Ja mam pomysł, żeby rozwiązać ten problem. Ja położę się spać, bo ja już mam dosyć. To jest jedyne, co mogę teraz zrobić. Bo jeśli się nie położę, to... O nie, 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 creeper! Nie, pomocy! Ja nie mam żadnego miecza. No nie, nic nie mam, bo patyka mam, co ja go szaszłyka zrobię z creepera. Tam Kitek już niech mi nie pomaga, ja go tak po prostu, jak tylko będę już muffinką, tak go spiorę.
Ja nie mogę. Ile go potworów goni? Ja, Steve to jest tak głupi.
Jak to potwora? O, mateczko! O matka, potwory! O nie! O nie, drzwi są otwarte!
Dobra, idę go, idę go uratować, bo to jest porażka.
O nie, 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 nie! O, drzwi są otwarte! Muszę je szybko zamknąć! O, ja cię kręcę!
Ach, ten Steve, ach, ten Steve.
E, e, to było ciężkie, to było strasznie ciężkie.
Wow!
Ja nie mogę, jak ja wyglądam. Nie mam tutaj nic, żeby się pomalować. Kitek, co ty tu robisz? Co?
Steve, czy to jest twój dom?
Mm, to jest dom Muffin.
I, i co to oznacza?
Czyli, że jest moim domem, bo jestem muffinką. Kitek, mi nie wierzysz, nie poznajesz mnie, wiesz co ja ci udowodnię? Wiesz, jak się nazywa nasz wspólny pies? Ciastek! Ciastek się nazywa!
Ale to przecież u niego nad głową pisze ciastek. Ty się dziwisz, że, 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 nie, nie wiem, myślisz, że...
Mm. Zaraz, zaraz.
Dobra, no jeden, dobra, jeden nasz wspólny dom rzecz, o której tylko my wiemy.
Dobra.
Da, dawaj.
Dobra. Yy, lubisz największą pizzę, której nikt inny nie jest w stanie zjeść. Tylko ty ją jesteś w stanie zjeść. Zjesz ją w jeden dzień, ekstremalnie półtorej dnia.
Kłam, kłamanie. Kłamanie, ponieważ było to kiedyś na odcinku, jak Kitek został sam w domu, a ja wiem, że ty stalkujesz całkowicie mnie, więc no.
Mm. No nie, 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 czekaj, ja, czekaj.
Ostatnia szansa, to jest ostatnia szansa, jeżeli...
E, dobra, dobra, poczekaj, czekaj, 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 ja zaraz coś wymyślę, dobra?
No.
Ale to mam dotyczyć czego? Już jest pierwsza w nocy, tylko my.
Nie wiem, jedna rzecz, którą wiemy tylko my. Ja i Muffinka. Tylko ja i Muffinka.
Eee...
No i właśnie, dobra, do siebie spać, do siebie spać.
Poczekaj, nie, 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 ja zaraz, ja, ja wiem, <clears throat> ja wiem, ja wiem.
No.
I słuchaj, słuchasz mnie?
Tak.
Że chcesz przerobić swój kanał xkitek Roblox na nasz wspólny kanał.
Co?
No tak mówiłeś.
Znaczy, no, że będziemy tam razem nagrywać.
Razem, bo jestem mufinką, poznałeś mnie! O!
Dobra, ale nie przytulaj się, dopóki się nie zmienisz.
I no weź przestań!
No przestań, wyglądasz strasznie.
Kitek, weź mnie nie przesyłaj!
No dobra, masz marchewkę, może, może ta magiczna marchewka cię przemieni.
Mm. Wiesz co, ja z tego wszystkiego się położę spać, co to?
Wiesz co, ja to bym ci proponował jedną rzecz, co nie?
Ta. O matko, nawet się ogolić muszę chyba.
Słuchaj, ja bym ci proponował po prostu się przemienić na przykład w creepera.
Ja pójdę spać.
Dobra.
Idę spać i może to będzie lepiej, a przecież już jest tak późno.
Mufinka!
Dobranoc!
Mufinka! Bum.
Um, o matko, piąta? Tak wcześnie wstałam? Czekajcie, o czekajcie, ja muszę przejrzeć, czy ja tu mam lusterko. Kitek!
No co tam? Cześć Mufinka.
Kitek, no widzisz, wyglądam jak ja?
No tak.
Tak, udało się! Ja cię kręcę, ale się cieszę!
Słuchaj, posłuchaj, posłuchaj Mufinka. Słuchaj, jakie żarty były, co nie?
Co? Ja ci coś opowiem, no?
Słuchaj, Steve udawał ciebie.
No, ja ci coś powiem.
Ja w końcu go nabrałem, że myślał, że ten, że, że jednak jest Mufinką.
Eee...
Naprawdę czasami jest taki głupi. Ja nie mogę. Dobra, to wiesz co, on ci tam trochę w domku zniszczy, ale ja to naprawiłem. Dobra, no to co, widzimy się, widzimy się jutro. Ja byłem teraz na, w lesie, w lesie na grzybach, a teraz idę jeszcze sobie po wodę do picia, bo tutaj widzę, że zabrakło. Na razie, Mufinka.
Eee, pa. Ej, no nie, on mi nie uwierzył. Nie, on mi nie uwierzył. Ja nie mogę. Wiecie co ja tu zrobię? Jak tylko się ogarnę i ucieszę z tego, że jestem wreszcie muffinką, to ja tutaj muszę zrobić łazienkę i przynieść wszystkie moje kosmetyki na wypadek y, takiego koszmaru z powrotem, bo po prostu takie coś się nie może powtórzyć. Absolutnie. Więc zamykamy. Ja tutaj muszę popracować nad tym muffinkowem. Uuu, jakie to było stresujące. Ja cię kręcę. Powiem wam, Steve to macie... O, co to robi się normalnie tutaj o tej godzinie? Czemu ja tak już nie spojrzałam się na ciebie? Ała! Ała! Czy to jest szkitek? Dobra, to wiecie co? Ja idę już i, i ogarnę tego Endermana, a wy, jeśli w ogóle jestem, jestem ciekawa, czy chcecie od, jakieś odcinki może z robienia uroczego muffinkowa, koniecznie mi napiszcie, to może takie będą się pojawiały wtedy częściej. Napiszcie też, co byście chcieli częściej widzieć na moim kanale. Buziaki! O nie, Enderman idzie! Pa!